Kolejny citybuilder ląduje na tym paskudnie słabym kanale. Ktoś musi takie gry ogarniać, na budowaniu miast, osad, miasteczek, wsi i tak dalej. Na scence końcowej opowiem wam też o innych grach, jakie zjawią się na tym kanale w ciągu najbliższego tygodnia, a troszeczkę ich będzie. Z jednej strony klimaty słowiańskie, tak, mamy słowiańskiego city buildera z masą słowiańskich naleciałości, wierzeń i tego typu spraw. Z drugiej strony za grą stoi studio Jufty Words, czy jakoś tak, czyli autorzy bardzo słabo przyjętej produkcji Wild Terra dwa. Miał to być nietypowy M M O, e, mieszający troszeczkę takie różne style, no a wyszła gra mająca pięćdziesiąt procent pozytywów dla zaledwie stu osób. Zobaczymy, jak wyszło im tym razem. Ale nim ten tytuł sobie odpalicie, Grimgrad, bo tak się nazywa, musicie poczekać do momentu publikacji jeszcze dwa dni, bo premiera ruszy piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Autor tej produkcji odezwał się do mnie, zapytał, czy chciałbym ją pokazać. Ja mówię, że jeżeli macie jakiegoś city buildera, proszę bardzo, tylko spodziewajcie się tego, że grę mogę ocenić różnie. Zawsze w przypadku takich ekip, jak ta stojąca za Grimgrad, warto wziąć jednak poprawkę na tą indyczość, na to niewielkie studio, niewielkie fundusze i tak dalej. Tylko pytanie, czy poprawka nie będzie za duża. Z drugiej strony jednak opis na Steamie nie sugeruje nam tego, by była to gra we wczesnym dostępie. Opis jest, no cóż, <laughs> sami spójrzcie, <laughs> to cały opis tej gry na Steamie. Bardzo mało, prawda? Turn offem może być też niewielka aktywność autorów na Steamie oraz różne problemy z demkiem, którego nie dało się na przykład odpalić poprzez Steam, ale już poprzez plik exe w folderze gry pobranej na Steamie już się dało. Tak czy siak mamy otrzymać w grze dwa tryby rozgrywki, kampanię fabularną oraz tryb survival, a także cena powinna oscylować w okolicy czternaście siedemnaście dolarów, tyle było za preorder na oficjalnej stronie, co nie wydaje się być jakoś bardzo dużo, możliwe, że właśnie idealnie ta cena będzie pasować do kontentu oraz jakości. Zobaczymy. W podsumowaniu spróbuję wam też nakreślić coś ciekawego, powiedzmy taką trochę grę citybuilder w takim stylu survivalowym, jaką chciałbym zagrać. Może będzie to jakaś ciekawa wskazówka dla osób, które robią gry, bo również różni game devowie i powiedzmy firmy robiące gry oglądają ten paskudny kanał czasami. Grimgrad wprowadza nas fabularnie ładnymi rysunkami, sporą ilością czytania, niestety kompletnie bez dubbingu. Muzyka potęgująca klimat na szczęście jest całkiem fajna, ale dubbing byłby tutaj oczywiście trochę lepszy. Okazuje się, że miasto, jakie mamy tutaj opisane, płonie i to nie przypadkiem. To nie jest typowy pożar, a całe masowe morderstwo, rytualne, bo ofiarą miało być tutaj całe miasto wraz z mieszkańcami, czyniąc z tego taki wielki ołtarz śmierci, zniszczenia. Sama strona fabularna Grimgrad jest na dość duży plus i widać, że autorzy mieli plan, by tutaj jednak coś takiego pomieszać z uniwersów słowiańskich postaci wraz z wydarzeniami, losowymi decyzjami, jakie mamy podjąć. Ciekawą mechaniką poza samym budowaniem naszej osady będzie właśnie współpraca z tymi bogami. Jeżeli ci nie będą zadowoleni, mogą nam przywalić różnymi klątwami, jeżeli będą zadowoleni, to błogosławieństwami.
By udobruchać starych bogów, musimy składać im ofiary, dawać upominki, wkupywać się u nich różnymi darami. Wszystkie te kapliczki można wykorzystać też do poprawy zadowolenia mieszkańców w danym obszarze. Mechanicznie nasi ludzie wymagają coraz to innych surowców i produktów, by móc awansować swoje mieszkania i powoli generować nam też złoto do na przykład dekretów. Tutaj dla przykładu możemy powiedzieć, że wyżywimy całą biedotę, ale w zamian za złoto na przykład wzrośnie troszkę zapotrzebowanie na jedzenie. Leciutko jest to oczywiście taki bardziej dekret profit niż na minusie. Rozgrywka w mojej ocenie rozpoczyna się od z dupy sposobu, czyli od dupy kierunku. Dlaczego tak? Naszym wprowadzającym do Grimgrad jest Semargl. Można dodać fabularnie, że to postać wymieniana między innymi w starowschodniej powieści minionych lat. Część badaczy uznaje, że Siem i Riegel to dwie osobne postacie, ale wracając do tego, dlaczego zrobiono to od dupy strony. Bo gra wprowadza nas od razu, każąc nam budować dołki na zwłoki, pomijając, że dół na zwłoki jest po prostu dołem na wszystkie śmieci w tej grze. Jeszcze nie wiemy nic o tej produkcji, jak mamy w ogóle w nią grać, ale już mamy budować tutaj no, doły dla zmarłych. Bardzo dziwnie działa też pomysł na to, by barber był jednocześnie fryzjerem, łaźnią i lekarzem. Logika się nie klei w masie miejsc tej grze, bo ten Bóg wprowadzający Semargl mówi nam, że bogowie są no, nam mili dzisiaj, a przecież on jest jednym z nich. Albo raz mówi nam, że długo tutaj nie zasiedzimy, ale mamy uczynić właśnie to miejsce naszym nowym domem, więc z jednej strony mamy tu nie siedzieć, ale to ma być nasz dom. No okej, jedno albo drugie. Nie mamy systemu rozrodczości w tej grze, więc nasi nowi mieszkańcy po prostu biorą się z imigracji. Jak ich pozyskać? Musimy dać im w miarę dobre warunki do zamieszkania i czasami można się trochę zaciąć na start gry. Musimy dać im rynek, dostęp do jedzenia, na przykład ryb i dostęp do wody pitnej. Co śmieszkowe, wieś nad brzegiem rzeki, słodkiej wody, nie można z niej nic pić. Musimy mieć studnię. I tak, studnia musi stać obok rzeki, nie w głębi lądu. W przypadku Grimgrad krytyczną sprawą jest um, takie budowanie, by nasi ludzie mieli w miarę blisko do wszystkiego. Męczą się, im dalej chodzą. Więc na przykład jeden zbieracz zwłok niestety się nie nada, trzeba ich rozmieszczać regularnie w różnych miejscach. Z drugiej strony mieszkańcy nie chcą mieszkać koło takiego dołu na trupy i dołu na śmieci. Zagrożeniem dla nas miał być też tutaj w tej grze pożar, widoczny na różnych screenach i tak dalej, ale cóż no... Hmm. Chyba nie działa poprawnie, bo nigdy go nie doświadczyłem, mimo usilnych prób. Treść gry niestety nie jest na razie warta swojej ceny. Mamy w kampanii pięć scenariuszy, z czego pierwszy zaliczyć można w mniej niż hmm, pięć minut. Przeklikiwanie dialogów, nawet je czytając i wykonując kilka prostych zadań z cyklu postaw budynek, zajmie nam tutaj dosłownie pięć minut i mamy te, no, jeden z pięciu epizodów ukończymy po prostu w chwila moment. Myślisz sobie, okej, pola uprawne są ważne w każdym city builderze. Żyzność ziemi też tutaj jest ważna, więc zrobię duże pola uprawne na żyznych ziemiach, będzie na zaś. Może to jakoś mechanicznie będzie działać, że im większe pole uprawne, tym więcej będę miał żywności. Nie, pola uprawne mają dwa na dwa pola i tyle. No i oczywiście systemu jakoś takiego pogodowego czy klimatycznego też za bardzo tutaj nie ma. Chcesz więcej, to nie robisz więcej pól uprawnych, a więcej budynków pól uprawnych. <laughs> Nie ma to nic wspólnego z gatunkiem. Drugi epizod z pięciu to też jakieś dziesięć minut gry i co jest przerażające, to jest dosłownie tutorial. Ta kampania nie jest kampanią na zasadzie takiej, że mamy podejmować jakieś decyzje, mamy zgromadzić jakieś ilość surowców, czegoś w tym stylu. Nie. To jest po prostu taki tutorial, który na piątej planszy fabularnej się po prostu kończy. W drugiej misji nauczymy się rąbania drewna, a potem na przykład rąbiemy sobie kamienie i wow, to jest trzecia misja z pięciu. Kompletnym wałgiem jest kampania, gdzie trzecia misja jest niczym długim, znowu jest króciutka, a każdy ze scenariuszy to taki tyci malutki świat typu trzydzieści na dwadzieścia pól. Ewentualnie mamy jeden taki, powiedzmy, jeden taki placek terenu, albo ewentualnie drugi do wyboru. I robienie trzeci raz tego samego, dokładając dwie, trzy, cztery nowe budynki, to jest w sumie kolejna plansza, więc mamy już cztery z pięciu. I problemem Grimgrad jest bardzo dużo mechanicznych uproszczeń, bo nasi mieszkańcy nie muszą iść do fryzjera, przyciąć kudły sięgające im do ziemi, oni wtedy są brudni, mają kołtuny i tak dalej. Oni tylko chcą, by taki budynek istniał w mieście, nowy, nic więcej, nie pójdą się tam ostrzec. Nie ma barbera, mamy zdrowie na dwadzieścia, zrobimy barbera, mamy zdrowie na dziewięćdziesiąt dziewięć. Może ja się nie znam, ale dachówki robione są najczęściej w podstawowej takiej mm, bardzo wczesnej wersji z drewna albo z gliny, ale tutaj robione są dopiero z żelaza. Musimy mieć żelazo, żeby móc zrobić dachówki. Okej, w kopalni, jaką postawiłem, nie podłączyłem do drogi i w jakiej nikt nie pracował. Tam zaczęła się zaraza. W kopalni na drugiej stronie miasta. Tam zaczęła się zaraza, mimo że tam nikogo nie było. Poddałem się z kampanią, w której bogowie, jakich życzeń nie możemy zaspokoić, nękają nas klątwami. Przerzuciłem się po prostu na tryb survival w tej grze, w jakim mamy jedną mapę. I survival niestety nie jest survivalem, bo nie jest trudny, tylko dlatego, że mapa jest tyci tyci malutka i każde pole trzeba przemyśleć sto razy, żeby to wszystko upchnąć, bo na przykład nie możemy usunąć drzew i na ich miejscu postawić drogi, nie możemy powiększyć sobie terenu miasta. Dosłownie na chwilę przed premierą autor zauważył też, że na survivalu kopalnia żelaza nie może być postawiona na polu żelaza. Brawo! Na szczęście będzie to zaorane. Do zaorania niestety w tej grze jest bardzo dużo. Autor mówi, że codziennie ją łata, ale Wychodzi na to, że nie publicznie, bo ja mam grę od tygodnia na dysku i nic się nie zmieniło. Napisał mi wyraźnie, że mogę mu pokazać już tę wersję, jaką dostałem dwudziestego siódmego marca, która jest bugfestem. Pomysłem, skąd może być autor? No pomyślcie, pomyślcie, skąd może być autor. Albo jest to Turcja, albo jest to Rosja. I nie myliłem się, jest to to drugie. Technicznie, no jak może być technicznie w takiej grze? Jak na autorów Wild Terry, czyli gry niesamowicie źle zoptymalizowanej na początku przystało, opcje mamy cztery. Niskie, średnie, wysokie, ultra, tyle. Koniec opcji graficznych. Niestety autorzy tej produkcji mają kompletny wylew techniczny. Jeżeli odpalimy grę, to bez przebrnięcia przez samouczek nie możemy odpalić menu i wyjść z gry lub zmienić sobie ustawień graficznych. Całe menu jest zablokowane. Jedyne co możemy zrobić, to mm, dokładnie to, czego oczekuje od nas samouczek i dopiero po przeklikaniu tych wszystkich dziesięciu tam opcji, dopiero, no nawet pięćdziesięciu, dopiero wtedy możemy kliknąć sobie ikonkę menu. Wyjście gry w tym momencie, żeby to pominąć przed samouczkiem, to jest tylko Alt F cztery. Ogromna, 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 gigantycznie wielka wada tej produkcji leży w tak zwanym Quality of Life, w takich malutkich mikrosprawach, które każdy grający w grę citybuilder od razu wyłapie. Jeżeli otwieramy interfejs, chcielibyśmy je szybko zamykać, te interfejsy, odkliknięciem, poza menu, escape'em, spacją, coś. Nie, tutaj możemy tylko zamknąć X-em na ekranie. Jak nie klikniemy X-a, nie zamkniemy escape, spacja, prawy przycisk myszki, coś, nic z tych rzeczy. Niewielkim, podkreślam, tutaj akurat niewielkim, ale jednak przyjemnym dodatkiem są dźwięki interfejsu. Tak, zamykamy interfejs, wiemy, że go zamknęliśmy, otwieramy, jest jakiś dźwięk w tle, że ten interfejs się pojawia, otwiera. Technicznie niestety tego tutaj nie ma. Menu główne z intrem fabularnym musimy zawsze skipować za każdym odpaleniem gry, a po nim widzimy przez te dwie trzy sekundy wczytywanie menu głównego i potem musimy jeszcze wczytać save'a. Graficznie niestety produkcja jest mocno brzydka, niezbyt ładny interfejs, bardzo, bardzo budżetowy, chyba jeden rodzaj drzewa na całą mapę, poobracany po prostu dookoła, budżetowe animacje, gdzie na skrzyżowaniach dróg nasi mieszkańcy nagle w ułamek sekundy się obracają, lewo, prawo albo i tak dalej. No problemem technicznym oraz logicznym jest ten gość, co wozi zwłoki do dołu. Dlaczego on to robi w pierwszej minucie gry? Skąd mu się te zwłoki wzięły? Dlaczego w ogóle złączono zbieranie zwłok, jakich w tej grze nie ma, do zbierania śmieci? Co sprawia, że Grimgrad można, można skreślić z listy indyków. Każda statystyka naszego miasta jest tutaj tylko numerkiem. Nie wiemy, gdzie gromadzą się śmieci, brud lub zwłoki.
Po prostu musimy otworzyć osobny interfejs, żeby zauważyć takie wskaźniki, że tu jest dużo śmieci. Nie ma żadnej, żadnego efektu graficznego, że tam jest po prostu dużo śmieci. Po prostu liczba ze stu spada do siedemdziesięciu i wiemy, że tam są śmieci. Dom, by awansował, potrzebuje jedzenia i wody. Ale ile jedzenia i tej wody? No niestety nie do końca jest to pokazane. No i ludzie są smutni z powodu braku zatrudnienia w domu, który nie jest jeszcze zbudowany i nikt w nim nie mieszka. Jest to jedna z najbardziej niezbalansowanych też gier gatunku, gdzie ponad trzydzieści studni dalej nie może zaspokoić zapotrzebowania na wodę u zaledwie stu pięćdziesięciu mieszkańców. Jedna piąta mieszkańców lata z wiadrami wody. Gra też starczy nam tutaj, no myślę, że na jakieś dwie trzy godziny maksymalnie i straszy nas, nas sztucznie tym, że ludzie zaczną umierać, jak będziemy mieć niski poziom zdrowia. Ale to nic nie znaczy. Miałem zero zdrowia przez chyba pięć minut gry i co? <laughs> Nic! Pomijam, że czterystu mieszkańców i gra klęka już do dwudziestu trzydziestu klatek czasami, muzycznie też mocno jest przeciętnie, dwa trzy utwory mm, po prostu wiercące w uszy. Zmiana pogody? Mamy taki event, że coś się dzieje, że jest burza, ulewa, pioruny? To tylko event. Nic graficznie się nie zmieni. Inteligencja zbieraczy śmieci dla przykładu jest też wylewem. Zbudujemy im drogę dookoła miasta i oni będą zbierać śmieci nie z punktu A do B, A do B, A do C, A do D, A do F i tak dalej, do zrzutu, tylko będą dookoła miasta latać. Dokładnie, tragedia. Patrzcie na to, ci wszyscy drwale rzucają się na drzewo, jakiego nie ma. I zanim załapią, że tego drzewa nie ma, trochę czasu im minie, ale na szczęście, na szczęście niewidzialne drzewo dalej daje drewno. Finalnie, Grimgrad jest dość mocno standardowym city builderem mechanicznie, a to co jest nie działa zbyt poprawnie. Oczywiście to wszystko można poprawić, tak samo jak autor mówi, że codziennie wydaje łatki, tylko jakoś nie dla prasy. Niestety ja byłem już od pierwszej godziny w Grimgrad pewien, że autorzy robiący Wild Terrę zrobią kolejny techniczny wylew i niestety się nie myliłem. W czerwcu tej gry było demko, jakoś autorzy nie wyciągnęli wniosków zbyt wiele. Miałem też um, kilka słów opowiedzieć o tym, jaką grę chciałbym zagrać w tym stylu. Zauważyliście może, że city buildery survivalowe stale dają nam tylko zaspokajanie surowców. W niezłym kierunku delikatnie poszedł Lands of the Vikings. W tej wspomnianej grze w prawym górnym rogu ludzie łączyli się w rodziny. Mieszkańcy mieli żony, dzieci, mężów i tak dalej i mogła być sytuacja, że w domu na przykład mieszka tylko sama wdowa. Tutaj nadzieją jest też polski Manor Lords. Jednak wciąż czekam na taką produkcję, gdzie survivalowym city builderem nie będziemy tylko zaspokajać surowców, tylko też wątki rodzinne naszych mieszkańców. Narodziny będą czymś wielkim w całej wsi, a to jak poprowadzimy tego mieszkańca od małego do śmierci Zależałoby od masy czynników. Kto będzie jego ojcem? Czy to będzie na przykład kowal, czy może bibliotekarz, a może nauczyciel? Czy matką będzie opiekuńcza kura domowa przekazująca wiedzę dziecku? Czy będzie tyrała w kopalni i umrze sobie młodo i dziecko będzie sierotą? By mieszkaniec nie był tylko statystyką w systemie, a właśnie miał swoje własne statystyki, skłonność do chlania albo poziom edukacji, na przykład od ojca, mistrza kowalstwa, a może zdecydujemy się posłać takiego dzieciaka do szkoły, by zdobył ogólne wykształcenie i był kim chce. Survivalowy citybuilder na bazie, można powiedzieć, że ifów i małej ilości mieszkańców, powiedzmy do stu max, tak? Ale by te powiedzmy dziesięć dwadzieścia rodzin było ekstremalnie unikalnych. To po części miał Lands of the Vikings, gdzie jak już ktoś kogoś zabił dla przykładu, to czasami trzeba było ukarać całą rodzinę albo nawet wygnać. Niestety w Grimgrad mam problem z oceną, jest to klasyczny przykład gry, która powinna być we wczesnym dostępie. Mała treść, za to tona byków i zepsuty jeden z trybów survival po prostu prawie na premierę. To można poprawić i będzie poprawione i o niestety ocenie negatywnej decydują cztery cechy. Błędy uniemożliwiające grę w survivalu na premierę, przynajmniej dla mnie musiałem oczywiście czekać do premiery, żeby móc grać w survivala, mimo że miałem dostać wersję premierową. Brak dobrego kontaktu między autorem a graczami oraz fakt, że plany na wczesny dostęp były na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a mamy kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego i gra nie wychodzi we wczesnym dostępie, tylko w pełnej wersji na kolanie. Krótki research po SteamDB pokazuje nam też, że autor korzystał z obrazu Samargla, tego boga, załączonego do Wikipedii, malarza, malarza jaki żyje do dzisiaj. Czy miał do, do tego prawa wykorzystać jego obraz? No wątpię, w grze, prawda? Był system dnia i nocy na niektórych screenach, chyba, w wersji finalnej nie ma. Była bardziej swobodna kamera, też już nie ma. Były dużo większe, bardziej piętrowe budynki, trochę wydaje mi się, że ładniejsze, większe, nie ma. Cóż, dla mnie niestety ta gra wypada bardzo słabo. Może wpadnie lepiej jakiś tytuł, mając teraz na liście do ogrania trzy tytuły. Small Land, pozytywnie oceniany, fajnie zapowiadający się Fable Dome, a także polski Miniland Adventure i też dokończę chyba podejście do Big Ambitions. To są wszystko dość pozytywnie oceniane gierki, bardzo pozytywne wrażenia są też z wersji Prolog, więc może będą fajnie ocenione też przeze mnie. Klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających, jest tutaj was ponad czterdziestu i lada moment powinienem mieć już drukarkę i wtedy alter ego ze swoim kółeczkowym słupkiem też tutaj doląduje na tej scence. No i cóż, tyle.